Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Don't Starve. Jaką postacią sobie tutaj zagramy? Ja miałem w sumie pomysł, żeby zagrać najcięższą chyba bodajże postać, to jest Wes. I chyba właśnie tak zrobimy, tak się powiedziawszy. Zazwyczaj grałem właśnie Woodym, fu Boże, co mówię. Ale w tym momencie chyba sobie zagramy Wesem. To jest nowa, stara seria, która powróci na kanał, myślę. No, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać na dłuższą metę, szczerze powiedziawszy. Nudzi mi się strasznie, nie mam ochoty dosłownie niczego robić, więc postanowiłem coś nagrać ciekawego, coś, co może wam się spodoba, nie wiem, nie mam tego pojęcia, ale dobra. Trochę mi laguje, nie wiem czemu, chyba to przez OBS-a albo przez to, nie wiem, nie chcę mi się teraz tego naprawiać, więc zrobię to po nagrywaniu. Odcinki będą trwać, nie wiem, gdzieś 10-15 minut mniej więcej, bo jak mówię, nie chce mi się póki co tego jakoś nagrywać. Też jakoś ochoty nie, w sensie ochotę mam na nagrywanie, ale to nie jest to samo, co było kiedyś, a przynajmniej nie aż tak dużym stopniu. No, dobra. Powinien coś w ogóle nagrać, ponieważ zauważyłem, że strasznie dawno nie było odcinka, strasznie długo go nie było. Postanowiłem tam wrócić na YouTube'a, zrobiłem parę streamów i to było na tyle, więc może teraz się uda trochę bardziej, trochę lepiej. Może. Dlaczego postanowiłem nagrywać w ogóle Wesem, a nie jakąś inną postacią, co nie wiem, jakoś zawsze chciałem Wesem nagrać, ale wiem, że on jest bardzo, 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 bardzo ciężki, głównie przez niski poziom zdrowia, niski poziom głodu i dosyć niski poziom inteligencji. Tam widzieliście na początku wszystko wynosiło 75, więc no to będzie trochę ciekawa gierka, moim zdaniem. Też na dłuższą metę tutaj nie wiem, może jedną serię tak stałą. Nie mam pojęcia, tak jak mówię, bo nie wiem, jak to wyjdzie na dłuższą metę. Ale póki co bądźmy dobre myśli, nie?
Póki co może być dobrej myśli, że to będzie jak najdłużej trwało jakoś. Wiem, że będę w ogóle zaczynać od eksplorowania mapy, ale ja bym chciał, jeżeli gram Wesem, to chciałbym zacząć od razu od zbierania surowców, żeby przeżyć noc. Od razu po nocy będę chciał zebrać sobie jak najwięcej. Chyba nawet sobie teraz zacznę zbierać jeszcze kwiaty, bo no kurczę, nie będzie zbyt ciekawie, szczerze powiedziawszy, wieczorem. Jak będzie mi ta inteligencja po prostu niego spadać. No ma naprawdę, naprawdę niskie. Niską inteligencję. To nie jest dobrą informacją. Ile w ogóle potrzebuję, bo już nie pamiętam. Ile ja potrzebuję? Potrzebuję 12, dobra. Co ja mogę zrobić z baloników? Z baloników mogę zrobić coś takiego, ale to wszystko mi obniży inteligencję. Niedobrze, nie fajnie, nie fajnie strasznie. Oho. Okej, jak widzicie, jest wieczór. Inteligencja mi będzie spadać łeb na szyję, myślę. Boję się też w sumie, kiedy mi tutaj przyjdą pieski. To mnie przeraża, bo to może być dla mnie trochę ciężkie do przeżycia. Już się powiedziawszy. Aha. Mam drewno 8. Zrobię dla... Zetnę sobie jeszcze tutaj, żeby mieć jakiekolwiek jedzenie więcej. Więcej jedzenia. Bo widzicie, jestem dosyć mocno głodny, dosyć szybko mi to spadło. Jeszcze nie to mam, no, nawet nie chcemy drzew, chcemy największe. Dobra. Bier, bier, bier wszystko. A. Kurczę, no. Nie jestem do końca przekonany. Jestem bardziej pewny tego, że szybciej zginę niż w ogóle wpadłem na ten pomysł, żeby w ogóle tutaj nagrać. Już jestem naprawdę mocno głodny, a no... Jest dopiero połowa, no 3/4 dnia. Ja nawet nie mam na tutaj na wianuszek. Trochę smutne. Troszkę smutne. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa i będzie spoko, dobra. Będziemy w miarę pod tym względem inteligencji bezpieczni. Dobra. Dobra. Zróbmy już sobie tutaj wianuszek. Super. Jeszcze myślę, że mogę tak gdzieś do 10 może mi spaść. Później zacznę robić sobie te żołędzie.
Bier. Co jeszcze będę chciał zrobić? Na pewno będę chciał szybko zrobić plecak. To jest też mocny dla mnie priorytet. No co będzie mi w sumie potrzebny plecak? Plecak o dziwo będzie mi tutaj głównie potrzebny na jedzenie. Na nic innego, ja tam nic innego nie będę dawał. Ja tam chcę mieć głównie jedzenie. I to będzie wszystko, nie? To będzie totalnie wszystko. 19, dobra. Czy zdążę jeszcze tutaj zrobić ten kamień? W ogóle chyba tak. Dobra. Tutaj szybciutko, od razu. Jest już noc. Dobra, ile mam głodu? 14. Dobra, mogę już sobie zrobić. Już mogę sobie zrobić. Dobra. Jaki w sumie w ogóle jest plus Wesa? Wesa jest plus, że go będzie dosyć szybko. Jemu nie potrzeba dużo jedzenia, nie? I tutaj to jest wielki plus według mnie tej postaci, że tutaj wystarczyło tylko 6 rzędzi, żeby był w ogóle praktycznie pełny. Więc no, to jest na pewno jeden plus tej postaci. Ale się będę martwił o to. No. Zobaczmy na mapę. Zapisywanie. Nie wiem, co się dzieje z czym Don't Starve, nie wiem. Jak próbowałem sobie to zagrać normalnie, no to normalnie wszystko pięknie szło, jak ta lala. A teraz mi zacina jak nie wiem. No kurczę, nie fajna sprawa. Ale dobra. Bier tutaj po kolei. Okej, tutaj będziemy teraz... O, dobra, kolejny kamień. Ja będę mógł się sobie wziąć. Bierz wszystko, bierz, bierz, bierz. O, jak tam nasz głód? Głód jeszcze jest w dobrym poziomie.
To nie zmienia faktu, że musimy sobie szybko tutaj ogarnąć więcej żołędzi. Mam sobie taki też plan, żeby na te pierwsze 4 noce ogarnąć sobie właśnie tylko te żołędzie do jedzenia. To byłoby wszystko, jeżeli chodzi o żarcie dla Wesa. Później jak sobie zbieram odpowiednią liczbę tych marchewek i tak dalej, to już będę mógł na spokojnie się w ogóle tym nie martwić. Dobra. Wiesz. Przy okazji jeszcze drewno się zawsze przyda. To ja mam już królika, okej. To jest w ogóle fajne miejsce, żeby się osiedlić, myślę. Tylko taką pierwszą prowizoryczną bazę, bo jak mówię, tej USA trzeba szybko wszystko robić. To nie można się zbytnio długo zastanawiać. Według mnie przynajmniej, ja mam takie zdanie na ten temat. Bo to po prostu będzie wielkim, wielkim błędem, nie? Zaczniesz się zastanawiać, co zrobić i tak dalej. No. I ty już po prostu zginiesz albo z głodu, no w sumie to głównie z głodu. To jest właśnie powód, dlaczego ja nie chcę się nim tak długo zastanawiać. Dobra. Czy ja chcę to zrobić? Nie, tego już nie chcę robić. Nauszniki by mi się przydały tu mocno za parę dni. Ja też nie jestem jakimś wielkim, wybitnym graczem Don't Starve, ale gram od niego dopiero od paru dni. Znaczy, no tam, jeżeli zobaczycie na kanał, to zobaczycie, że to grałem już niego wiele, wiele, wiele wcześniej. Ale to było naprawdę dawno temu. Okej. Dobra. Ile już trwa nagrywanie? Nagrywanie trwa już 11 minut, no i dobra. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy nie ma jakiegoś jedzenia, czy czegokolwiek. Ale nie widzę. Okej, tutaj może, dobra, mamy złoto, to się zawsze świetnie składa. Że ja miejsce na złoto, dobra, to mogę wywalić, myślę. No spokojnie, to mogę wywalić. Bo szczerze powiedziawszy, czuję, że złoto mi się o wiele bardziej przyda, nie? Czy to już całe złoto w tym cmentarzu? Nie, jeszcze jest złoto, jeszcze jest. Dobra, to trzeba wszystko wziąć. Tutaj są więcej złota. Dobra. O tym miejscu nie mogę zapomnieć. O tym miejscu nie mogę zapomnieć w ogóle. Teraz tak. Szybko zrobimy jedzenie. Niech coś zje i skończymy na dzisiejszy odcinek. Od razu coś poprawię w tych ustawieniach. Spróbuję, żeby mniej tak zacinało, żeby było więcej FPS-ów, co na pewno mi się pewnie uda.
No i dobra, i w tym momencie myślę, że już możemy zakończyć pierwszy odcinek. Więc jeżeli Wam się oczywiście to spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz z jakimiś poradami, nie wiem, czymkolwiek, albo nawet subskrypcję, jeżeli Wam się podoba mój kanał. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!